Robią 4 fragi minimum w tej gierce? Nie wiem, może ta. Umyj się, jak co myję się codziennie, jak wstanę. Ale tak szczerze wam coś powiem. Wy wiecie, że ja już w ogóle chyba nie piję tego, jak to się mówi. Jak macie te jakieś na przykład napoje, nie wiem, te takie jabłkowe czy cokolwiek, wiecie, o co mi chodzi, nie? To w ogóle już tego nie piję. Nie no, monsterki oczywiście, że piję. Piję się monsterki, ale mówię, że takie napoje, wiecie, jakieś na przykład soki jabłkowe, pomarańczowe, kurna. Nie wiem, te takie, co kupujecie zazwyczaj, takie gazowane, nie? Ja już w ogóle tego nie piję, sama woda. Jeśli chodzi o takie napoje. Monsterki oczywiście, że się pije, kurna. Widzisz, ile za mną jest monsterków wypitych? Powiem tak, to są wszystkie monsterki wypite. Może jeden monsterek jest tutaj jakiś nie do końca wypity.